Cześć, witajcie na kanale Silver Wall Project, czyli fedrowanie srebra. Dzisiaj przyjrzymy się temu, co siedzi w tej paczce. Nie będzie to unboxing, unpacking czy odpakowywanie. U mnie jest fedrowanie kruszcu, więc bez zbędnej zwłoki. Sprawdźmy, co tam siedzi. W międzyczasie powiem Wam, że paczka jest tak zapakowana jak jeszcze żadna dotąd. Jakieś takie taśmy dziwne. Paczka została zakupiona 1 marca i dotarła do mnie kurierem 3 dni temu. Ale z braku czasu musiałem poczekać na otwarcie tego. To znaczy mogłem ją otworzyć, ale chciałem to nagrać, a nie miałem na to czasu. I wyobraźcie sobie, co musiałem przeżywać, patrząc na tą paczkę przez 3 dni. A ona sobie tak cierpliwie czekała. Dobra, coś też oporna jest. Jak to tu? No jest, musi tu być jakieś dojście do niej. Chyba sobie tu poradzimy jednak tak. O, od razu lepiej. Bąbelki, bąbelki. Nie jest tego dużo. Bardzo mała paczka, ale mam nadzieję, że fajna. Śmieci na bok. Nóż już nam nie jest potrzebny. Co my tu mamy? Pewnie faktury do tego ulotki. Tym razem kupiłem to w Niemczech. W firmie ze strony Auragentum, przepraszam. Pierwszy raz tam kupowałem. No i zobaczymy, czy będziemy dalej współpracować. Gdzie to jest? Chyba ten nóż jednak nie jest już potrzebny. Co tam jest? To, co miało być, czy nie? Srebrne krążki już widać, zapakowane w kapsle. No i mamy. Mamy cię. Mamy 3 takie monety z serii The Black Flag. To jest The Red Flag Fleet. Moneta, na którą teraz wszyscy polowali. Mnie się udało trafić 3 w przyzwoitej cenie z dosyć niską opłatą za przesyłkę. Teraz to odpakujemy z tej folii.
Starając się nie zniszczyć kapsla. O, dobra. Idzie, idzie, idzie powoli, ale idzie. O. Mamy tak. Sztuka numer 1. Może trochę bliżej jeszcze ją spróbuję pokazać. Z drugiej strony mamy naszą Elżbietę II. Kolejne oczywiście identyczne, tak? Identyczne krążki. Ja nie zbieram tej serii, nie mam poprzednich monet i chyba nie będę zbierał. Może zostawię sobie jedną do kolekcji, a te dwie kolejne pewnie pójdą w świat. Nie wiem jeszcze kiedy. Moneta została wybita dla Tuvalu.
Skoro mówimy o monecie, która pochodzi z państwa Tuvalu, chciałem Wam pokazać troszkę może dokładniej, gdzie to państewko się mieści, gdzie ono leży na naszej kuli ziemskiej. Jak widzicie, tu mamy Australię, będziemy się w ten rejon przemieszczać, ale zróbmy to może automatycznie. I lecimy. Tutaj mamy nasze Tuvalu. Tuvalu jest to archipelag na Oceanie Spokojnym w zachodniej Polinezji, który składa się z sześciu atoli i trzech wysp. Zamieszkuje ten rejon mniej więcej 12 tysięcy osób.
Spróbuję może ten kapsel otworzyć jeden. Czy mi się to uda? Chociaż raz bym chciał to zrobić w rękawiczkach. To się chyba nigdy nie udaje w rękawiczkach, co? No pewnie nie w bawełnianych. Będę je musiał zmienić. Delikatnie to podważymy. Z tej strony. Jeszcze delikatnie z tej. Dojdźmy jeszcze do... To, no rusza się to powoli. O, mamy cię. Mamy cię. No śliczności. Śliczności. Trochę inne światło spróbujemy. Tak. Dobra, wyskakuj.
Tak wygląda ta strona. Ale nas bardziej interesuje oczywiście ta. No co można powiedzieć, no. Piękny kawałek srebra wyfedrowany. Dobra, tak to wygląda. Jeszcze raz wam pokażę. Naprawdę fajna, fajna, fajna monetka. Niektórzy troszkę narzekają na rysunek, ale cóż, ja nie będę narzekał, mnie się to naprawdę podoba. Dobrze, dziękuję Wam za oglądanie tego kolejnego odcinka na kanale Silver Wall Project, czyli fedrowanie srebra. Dzięki, do zobaczenia.